Ula.
Ostatnio zrobiliśmy podziemia na poziomie trudności, kurwa, ambitnym. Na bohaterskim prawie, prawie się udało, ale brakło, kurwa, no, ciupki szczęścia, no.
Dobrze.
Ciupki?
Ale jak to wyglądało? No ciupki, no pół godziny, 40 minut chyba walczyli.
O cholera. To naprawdę zacnie.
Już wybraliście misję, tak?
Nie, nie.
Nie.
Aha, czyli tablica sytuacyjna.
Ale mam kurde na sprzedaż. No dobra, przy okazji. Dobra, wychodzę stąd.
Wybrałem.
Dobra, zasuwamy.
Zasuwamy, czyli
Znowu te drzwi moje, Nemezis kolejne.
jak wybierzemy tą tablicę sytuacyjną, to teraz już i skończymy <clears throat> cele, to mamy
Tamtą misję główną, tak?
tam, bo ty będzie i ty ją musisz kupić, nie? Bo to jest waluta, nie?
Dobrze.
No, to jest super sprawa w ogóle, nie? Dobrze pomyślane.
Dobra, jest tu jakaś wojna.
Gangów.
Arek? Za mną, widzisz? Tutaj biega.
Są nasi zieloni, walczą z tymi, kurwa.
Pomóż im.
No jak nie?
Słyszę kampę.
Nie, nie teraz, teraz nie będziemy stali. Tam jeszcze kolega Krystian jest.
O kurwa.
Tak. Ula cię widzi, Arek.
Dobrze, fajnie. O Jezu, ale trafiłem jakimś cudem w łeb zdzirę. Snajper padł.
Cholera, gdzie oni są? A. A.
Dobra, a gdzie nasza linia? Tutaj, dobra, idziemy. Tak jak mówisz, w pełni się z tą zgadzam. Mógłbyś zostać politykiem.
<laughs> Arek? Tu z przodu jest, widzisz? Te dwa niebieskie takie? Takie seledynowe.
To moje pośladki.
Mhm. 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 Arek, ty masz 192, Krystian 219. W sumie to już tak nie jest już taka znacząca różnica, nie? Tak.
O cholera.
O, białe skurwysyny.
Cele, to już cele, nie? Typowo cele.
O fuck! Ale pojechałem trochę.
Skrywajcie się za smart coverem.
O cholera, tu jest koło ciebie. O właśnie, a żeś go pilnął ładnie.
Granaty, panowie, spokojnie.
A to kurde ten cywil uciekał, a ja go napieprzałem. Ale żeś rzucił ładnie. Ale mam splita, w łeb go nie trafiłem.
Te granaty to można sobie w dupę wsadzić.
Ja też.
<laughs> Nic nie robią.
Temu.
Nic nie robią.
Granaty?
No.
Czekaj, ja też mam granat, to im rzucę. Łapcie, zdzirągi.
Jakaś kurtka?
O cholera! Ten jak tu podszedł do mnie, ham.
Ty skurwysynu. Pole mi jebnął.
Ej. Patrz, go piznął.
Nie żyje.
Haha.
Jeszcze ostatnie hamidło.
No nie ostatnie, bo dopiero
Ale w sensie ten, ostatni stone.
<clears throat> pierwsze. Tak, ostatni stąd, tak.
A mi się odbiło po tym piwsku, kurde, zabulgotało mi od tego mojego palca od stopy i tak bulgotało do góry.
Ty, wiesz co, Arek, ja przestaję rozkładać, tylko sprzedaję, dlatego że u Cycatej.
Tak, już, że nic nie zrobisz, a kasa jest potrzebna na podmiany w nowym stafie.
Jo.
Też to zauważyłem, stary.
Tak. Patrzcie, <clears throat> widzimy ich z góry.
No to może załatwmy to tak po klasycznemu.
Pewnie.
O Jezu, co jest? Strzelają do mnie.
Granaty.
Dobra, a tu gdzieś schody były, to ja zrobię tam.
Nie, teoretycznie jak na widelcu, nie?
Jo. O cholera!
Podchodzi jeden do ciebie, Arek, bardzo blisko.
Mój granat chyba zrobił swoje.
Jezu, oni z tyłu nas strzelają. Chłopacy.
Jestem na dole.
Arek, nie podchodź tam, weź, rzuć tylko tą. Tak jest, rzuć ten.
Tak, ja muszę cię osłaniać.
Leczenie. Dobra, już wstaję, dzięki. A ci z góry to są w ogóle nie związani z misją.
Z dupy kolesie są.
Tak, oni są niezwiązani z misją, rozumiesz, o co chodzi, nie? Aha. Dobra.
Tył mamy wyczyszczony.
Panowie, tu jest jakiś cham. Ja pierdziu.
Gdzie?
Już. Pięknie.
Wybuchło go chyba.
Wszyscy żyją?
Tak jest.
Tak.
Ale było ten. Ci nas zaszli, to było ciekawie.
No.
<clears throat>
Bo ci z góry nie byli w ogóle związani z misją, rozumiesz?
Mhm.
No. Uważaj, oni...
Ale napsuli nam krwi.
No Jezus, jeszcze jak. Krystian, żyjesz? O, Ty, zobacz, nie wywala cię z gry teraz, nie?
Żyję, pewnie.
Patrz.
No. Ale ja nic nie zrobiłem.
No, najważniejsze. Najważniejsze zrobiłeś, nic.
<laughs>
<laughs>
O, fuck! O kurde, źle jest. Leżę. Leżę i kwiczę. O kurde, leżę i kwiczę.
Ale
Padłem. Wlazłem na nich po prostu, sorki chłopaki.
No dobra, się wycofuję.
To jest cel misji. Oj, Krystian! Uważaj!
Spokojnie, nerwowo.
<laughs> No i super. <clears throat>
Jeszcze frajery strzelają, ty.
Tego trzeba cię reanimować.
Czy mógłbym prosić o podniesienie mojego zadka?
Już, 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 już.
No ale napierdalają.
Jesteś w dobrym miejscu, podchodzę. Trochę potrwa to dłużej niż normalnie.
Nie martw się, Marcin, Krystian cię osłania. Oj, opona poszła w aucie. Dobra, hamidło.
Nie, wykończmy ich, bo będą nam psuli tu krew. Dobra.
Już?
Już zapraszamy do kryjówki.
Czekaj, ja pozbieram, bo sprzedam przynajmniej.
Tak?
Kryjówka. The Crypt, ja? Znaczy tak?
Tak, krypt.
<clears throat> Patrzcie.
Ja.
<laughs>
Lecimy! I co, już będę mógł, tak?
No, to teoretycznie tak, tylko podejdź do tego. I co, jesteś w kryjówce?
Jeszcze poczekaj, poczekaj, nie odebrałem.
Odebrałeś?
Readings indicate this area is safe.
Dostałem pistolet.
O, ja odebrałem.
I dwa dane celu. Poczekajcie, jeszcze bym się wyprzedał, bo mi się robi za dużo tutaj syfu.
Ula, ale przestań gadać.
<laughs> No co ty tak masz do dziecka?
O Jezus.
Słuchajcie, mam jeden karabin, który dał mi by więcej tych punktów, nie? Na których nam zależy, ale kurde jest taki gówniany, że go nie ubieram.
Ale? <laughs>
To nie ma sensu też na siłę.
Chcecie jakieś rękawiczki? Mam fajne. Chyba fajne.
Dobra, idę się wysprzedać.
Dobra, handelek.
Best gear in this house, my new favorite customer.
I co, lecimy potem do tego, nie?
No do schronu, nie?
Sprzedaję!
Wybierz co ten.
Ale ja mam staffu, słuchajcie.
Co to? Rękawice taktyczne. Wezmę je.
Wiesz, zobacz, czy lepsze.
Niestety nie. Sprzedaję.
Sprzedaj.
<clears throat> No dobra, Arek, terminal, czyli od razu się przenosimy do terminala.
Dobrze, i wybieramy tam stafidło, takie fajne. O kurde, chamstwo.
A ty już sprawdź, czy masz w tej walucie wystarczające.
Teraz się teleportuję, to nie dam rady.
Mhm.
Ale zagadam i będę wiedział zaraz.
Wiesz, ja też zebrałem teraz parę tu z tych takich tygodniowych wyzwań mogę cele tam. One są po 5, po 10, nie wiesz, rozumiesz tak.
Aha, czyli easy. Czyli musimy się skupiać zawsze na jednym z nas. Niech on wybiera, póki się nie wypunktuje, a reszta niech zbiera.
Tak.
Chyba tak trzeba będzie robić.
Tak. No tak. To jedyne logiczne, nie? W tym momencie.
No tak, żeby to najszybciej robić, nie?
Now leaving the safe area.
Arek, ile masz tam?
Czekaj.
We don't have any new targets yet.
Przyjąłem. Przyjąłem.
Jest. Oddział orzeł. Super. No to...
Dobra, gdzie ten ham?
Wziąłeś?
Tak.
Wziąłem.
No to kurwa, ale będzie ogień.
O kurde, teleport. Zobaczcie, na drugą stronę miasta.
Czyli czekaj, czekaj, gdzie na...
Kryjówka, nie?
A tak, rzeczywiście, do kryjówki.
Ale będzie ogień, kurwa.
<laughs> Rozumiem, że ci to pasuje.
No Jezus. Ale kurwa, gdzie jest mój ten laczek drugi, ty?
Nie, ale widzisz to. <laughs>
<laughs>
Ja cały czas go chuja wypatruję.
Ale ten...
Ty nie ma, ja mam jednego, ty.
Nie patrz się pod stół, jak grasz.
Ja to nie. Ale zimno mi w jedną nogę.
Koliber do gniazda będzie chciał uciec.
<laughs>
Dobra.
Uzupełnieni? Uzupełnieni.
Tak.
Tak, jak stąd wyjść? O matko święta, jakżem piznął.
Warning. You are now leaving the safe area.
To jest a to jest ta ostatnia została na tym najwyższym poziomie trudności, nie?
A to dobrze czy nie?
No zajebiście!
No, to damy radę.
Zaznaczyłem linią. <clears throat>
Dobrze. Znaczy ja chyba musiałem, bo jestem chyba tym dowódcą, tak? Czy nie? Bo ja już nie wiem, jak to jest.
Nie wiem, ja kliknąłem i mam linię, no. Ciężko mi ocenić, czy wy to widzicie, czy nie. Czy ty kliknąłeś też, Marcin?
Ja pierdolę. Ty, ja nie tracę po drodze amunicji z tego mojego zajebistego karabinka, tylko walę ze snajpy.
No. <laughs>
Tych śmierdzieli.
A masz cela?
Ale w sumie to ma rację, nie?
Dzisiaj mam zajebistego.
No to fajnie.
Przecież, no nie widzisz, że wszystko ginie?
No widzę, kurde, boją się ciebie.
<laughs>
Twoja dzielnica i tyle.
130 metrów, dobrze. <clears throat>
Mówiłem wam, jak ta gra cudownie wygląda?
No dobrze wygląda to fakt.
Ja nie wiem, mi nie dane jest tego ocenić.
Naprawdę.
Approaching marked location.
Nie chcę mówić dlaczego, bo się pogniewasz.
Nie mów, kurwa, już raz powiedziałeś.
<laughs>
Brak strefy odradzania.
Hostiles detected nearby.
Jeden zdech.
O kurwa, gdzie ty skakujesz, debilu?
On piznął.
Kurwa, jeden blisko podchodzi. Wycofuje się.
Dobra, spoko.
O cholera.
O cholera.
O cholera.
O cholera. O ty, żebym cię tylko trafił, będzie dobrze.
Kurwa, nie mogę trafić.
Tam jest jakiś ham daleko. Coś tu mi piszczy, jest niebezpiecznie, muszę to zniszczyć.
Pierdolę! Ale mi coś walnęło.
Padł.
Dobra.
O kurde, przeładowuję, sorki.
No dobra, spoko.
Dobra, bydle nie żyje. <clears throat> Mogą być plecy.
Uważajcie, oni będą...
Nie, nie, nie. Oj, są plecy, uwaga, z dwóch stron dostajemy.
Trzeba spierdalać w drugą stronę, w lewo albo w prawo. Tak nie przetrwamy. Idę do was. Cofamy się do Marcina.
Tak jest.
Arek.
Cofnąłem się przecież.
Spierdalaj do Marcina.
Naprawdę?
Tak, kurwa.
Czekam. Snajper, kurde, chamie jeden. Biorę snajperkę teraz ja.
Markower, chowaj się za Marcinem.
Nie, nie biorę snajperki, bo nie zdążę wycelować. Padło bydle.
I powoli nie ruszamy się stąd. Wyciągamy wszystkich po kolei, kurwa. Tak jest. Jeden po drugim.
No weź, kurde, przybliż to. Ja pierdoczę, co za kretyn.
Spokojnie. Jak na wojnie.
Jesteśmy w garacie. Krystian.
Dobra, spoko, przeżyjesz. Żyjesz?
Żyję, żyję.
No to spoko.
Czemu nie mogę zadać mu obrażeń tą snajperką, żeby się ścigał? Dobra, snajper padł, słuchajcie, najważniejsze dla mnie. O kurde, skaczę. Dostałem. Dzięki.
Kurwa.
O cholera. Dobra, musimy mieć ich z jednej strony, bo inaczej jest kaplica. Krystian, uważaj. Dobra, zdjęty.
Wszyscy na pizdę dostaną, patrz.
Ale muszą przecież jeszcze koksy jakieś, nie?
No to są koksy, kurwa.
O Jezu, tył!
Wycofujemy się do Marcina znowu.
Dobra, super moc.
O nie.
Walcie ile wlezie.
Kurwa, padłem. Czekaj, podnieś mnie.
Już. Masz.
Dobra, dzięki. Nie zdążyłem nacisnąć apteczki.
Chowaj się.
O kurde. Szmaciarze idą.
Kurwa, nie ty.
Tu gdzieś mi obiegał typek. Jest! Uwaga, medyk!
Dobra,
Dobrze, fajnie.
Spoko.
To ja mam granat, temu frajerowi tam rzucę. Łap to żryj, szmaciarzu.
Warning. Additional hostiles incoming.
Pali się, jego gacie się palą, płoną.
Ty, wyjdą za nami chyba.
Ja idę na drugą stronę, gdzieś tutaj.
Jo, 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 Arek dobrze kombinuje, Arek dobrze kombinuje.
Tu, o.
Dobra, spierdalamy do tyłu. Spokojnie.
Kan.
Granat.
Smart cover.
Padł. Cham. Przywoziłem chama.
Drugi leży.
Snajpera biorę. Dawaj heada. No i co?
Chodź, masz Childona.
Dupka boli.
Tu jest smart cover. Położyłem.
Dobra, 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 już zapierdalam. Ben.
Na środek, zajebiście. Mamy teraz zwiększone obrażenia i zmniejszone obrażenia od nich.
Aha.
Tak tam z życiem? Wszyscy dobrze? Dobra, spoko.
Spoko.
Nie, życiem jest.
Po kolei, powolutku wykańczamy i kurwa.
No to ktoś mnie trafia tak jak.
Mam granaty. Rzucam.
No wal, wal, wal.
Dobra, leży.
Medyk. I nie żyjesz, szmaciarz cham.
Dobra, leży. Tylko ktoś po prawej mnie napierdala, ale...
Ty mnie po prawej i po lewej napierdalają i ja sam nie wiem kto.
Dobra, spoko, uleczeni.
Padł. Przeładowuję typek. Widzę, co robi.
Hostiles incoming.
Ładnie.
O fuck, nie trafiłem. O, nie wierzę w to.
Dobra, kurwa.
<laughs>
Ale nie czekajcie.
O kurwa, nie, nie.
O, idą, idą, cofaj się, cofaj się.
<clears throat> Dobra, stójcie przy tej osłonie. Smart cover. I bronimy się. Spokojnie.
O cholera, uwaga.
Uważajcie granat.
Jednakowo.
O cholera.
Kurwa.
Granat. Można odskoczyć.
Przesunąć linię.
I wracamy do smart covera.
Ty, to ja też mam granat, to im rzucę chamom.
Wracamy, wracamy, dobra. Strzelamy. Dobra, jeden leży.
Kurde, pistolet wziąłem.
Spokojnie.
Padłoby dla jakieś?
Tak.
O ja! O ja!
Ale Krystian, wycofaj się.
Krystian jest niezniszczalny, pamiętaj. Już miał takiego god moda.
Spoko, spoko.
O kurde, co oni tak walą?
Granat. Posuń się.
<laughs> Boss!
Dobra, spoko.
No, o kurde. Dostaję.
Przyklejamy się do osłony cały czas.
Tak.
Smart covera rzucam. Trzymamy się tej osłony, panowie.
O cholera.
O fuck.
Żyjecie?
Tak!
Żyjemy, żyjemy.
Wyjątkowo jakoś tak.
Tam namierzcie kolesia z granatnikiem, wiecie? Bo jak go nie wykończymy, będzie grubo. Ja mam krwawienie.
Ja, masz rację, masz rację.
Dobra, lewa flanka nasza, lewa flanka.
Snajperki kolesia z granatnikiem, od razu mówię.
Ja
Lewa flanka, idziemy
Namierzać.
mam go, ja mam.
na lewą flankę.
Tu kurwa się schował, no i.
O, ale street!
Dobra, lewa flanka nasza, panowie za mną, dawajcie, pomóżcie mi.
Dobra, już ci pomagam.
Wszyscy leżą.
Z tyłu strzelam, tak jest.
Heavily armored hostile detected.
Chowamy się tutaj.
Gdzie?
Chować się. Tutaj, gdzie ja jestem.
Dobra, zapierdalam.
Dawaj, dawaj.
A, oni tam idą, no?
O kurde, źle się schowałem.
Tarek. Wycofaj się.
Arek, ten, Marcin Skan.
Granat. Jest.
O kurde, rzucił mi działko, uciekam.
Strony.
Przyklej się do tej osoby, przyklej się, stój, nic ci nie zrobi ten granat. Spokojnie, przyklej się i stój. Dobra. Po lewo koleś.
O fuck.
Nikiel jest po lewej.
Arek, jak tam?
Granat.
Nie uciekaj! Kurwa, nie...
Dlaczego?
No bo nic by ci nie zrobił.
A? No dobra.
No pewnie, mówię, uwierz mi na słowo. Trzymaj się osłony, smart covera.
No dobra. Tak to mi nie zrobi. Zrobi mi, kurwa.
No ale nie padłeś, o to mi chodzi.
No dobra.
Co za generałowie tam są? Słuchajcie, nikogo nie widzę z mojej strony.
Dobra, leczę.
Zmieniam pozycję.
Chodź do nas, Arek.
A ja bym chciał z flaneczki go trochę pojechać.
Jest smart cover znowu, dobra. Zajebiście mamy. I powoli każdego po kolei wyłapujemy.
8 zagrożeń, ty. Ja pierdolę, ty.
Wszyscy zdrowi. I na pizdę ich.
Kurwa ci powiem. Amunicji za dużo to ja nie mam, znaczy mam jeszcze.
Tego po lewej. Po lewej.
Po lewej? A jo, idzie, idzie, javelin.
O kurde, uciekam przed nim.
Ja już dojebany.
Leży, kurwa.
Javelin dojebany. Ale podszedł blisko, nie?
Dobra, spoko. Arek, jak tam?
Tango jest ranny, ciężko, widzisz? Tam w oddali.
Gdzie?
Działko zniszczone jedno. Czekajcie, ja tam granat może dorzucę do nich.
No już, właśnie rzucamy co mamy.
Bo, dobra, nie... Jest!
Jeden leży.
Czekajcie, rzucę granat drugi.
Genewa został, tak? Tylko czy...
O. On nie ma osłon już.
Dwa zagrożenia, ale nie widzę tego drugiego. To chyba... Aha, działko, w tym sensie.
Dobra, można na niej wchodzić. Już chyba nie zginiemy. No i właśnie tak to się kurwa robi.
Ja. <laughs> Rękawice samotnej...
Ale zbierania, słuchajcie.
Motherfuckers!
<laughs> Ale dobra ta rozgrywka.
Surprise, motherfucker!
Kurwa, chyba czwarty z zestawu będę miał. Ja pierdolę.
Ale dobra ta rozgrywka, słuchajcie, więcej takich misji.
Kurwa, no widzisz, Arek? Ja szukam dalej. Czekaj, ja zaraz przyjdę, bo muszę znaleźć tylko laczka, bo mi zimno w lewą stopę, tak, że chuj, ty.
<laughs> Ale że amunicji mi nie zabrakło, jestem w szoku.
Ty, no ale mi 200 tylko zostało, 1400 miałem, nie? No to wiesz.
Ale tu stafunio. I co, coś fajnego jest, naprawdę?
No ja chyba czwarty z zestawu element.
Poczekaj, ja sobie muszę zerknąć aż.
A nie, mam <clears throat> rękawice samotnej gwiazdy dwa razy, nie? Ty, ciekawe, czy mogę komuś oddać.
Ej, coś mi się zmuliło.
Udostępnij przedmiot. Nie mogę udostępnić przedmiotu, ale jaja.
Maska samotnej gwiazdy na wyższym levelu teraz byłaby.
No, w wyższej klasie, nie? Taka prawda.
No, o kurde. Biorę. Rękawiczki.
No.
No, powiedzmy, wezmę.
Dobra, znalazłem chuja.
Bo to jednak w wyższej klasie to ma sens, nie?
Mhm. Mhm.
W przedpokoju był skurwysyn.
<laughs> To gdzieś tego tam wykopsa.
Ale teraz mogę oprzeć obydwie stopy, od razu bardziej komfortowo. Jak tam panowie staw?
No.
No i mi się powtórzyły rękawice, które miałem i niestety nie mogę ich udostępnić, nie?
<clears throat>
To jest ten sam problem, co ty miałeś tak naprawdę.
A widzisz, jednak nie kłamałem.
No nie.
Ja tylko amunicję zbieram, bo...
A ten karabinek tak on działa?
Jak wystrzelić 50 naboi w sekundę, to będzie dobrze.
Tak? <laughs> Tak?
<laughs> To jest zajebisty karabinek. Ja cały czas takiego szukam.
Ej, ale... To pod jedynką mam ten karabin, ale żem zrypał. O! Jest troszeczkę słabszy, ale daje mi więcej punktów w tym. No to chyba go wybiorę.
Ale mnie snajperka teraz uratowała trochę, bo jak żeśmy stali z Marcinem przy tym smartcoverze, kurwa, to tam nas
Mhm.
Ej, no.
zachodzili z lewej blisko. Dobra, panowie, plan dalej.
No by można było ewentualnie, jak to się mówi, zobaczyć te misje, bo te już mamy misje zrobione i tutaj nic więcej tak naprawdę nie zrobimy, nie?
Czekaj, poczekaj.
Kurde, ale... Dobra, usuwam modyfikację, wezmę sobie tamtą. Malowanie, wąż pyton, poproszę. Ale sobie pomalowałem broń, chłopaki.
Powtarzają mi się, kurwa, ten, nie? Ja. Robić, kurwa.
Stabilność początkowa przydatna, uważam.
You are doing the Lord's work.
A wiecie, co zrobię przy snajperce? Ale się zdziwicie, chłopaki.
To?
Malowanie grzechotnik.
<laughs>
Aaaa! I co wy na to? Nie słyszę. Hua! Dobra, zmieniłem sobie w teorii karabinek na troszeczkę słabszy, nieznacznie. Ale bardziej mi chodziło o to, że teraz mi wskoczyło tam... Gdzie są te punkty? 210 mi wskoczyło, słuchajcie, dzięki temu. <clears throat> Jaki plan teraz?
No, idziemy do terminala i tam są te misje tanie, takie tam.
Mhm.
Po 5 czy coś takiego.
A stać nas?
One są naprawdę tanie.
No po 5 od 5 się zaczyna, ale stać nas? Masz 5?
Ja już nie mam nic, także wybaczcie.
No ja mam, ja będę miał, także spoko.
Ja nie wiem nawet. Ale może i tak, na jedną?
No to zobacz sobie inwentory, czyli i
Nie wiem, na razie mam teraz, czekaj, szybka podróż mnie przenosi.
torby 32 punkty. No dobra, jedziemy do terminala.
Kto ma 32 punkty?
Ja.
O, ty rzecz nazbierał.
No ja wiesz, jak nie tego, to...
<clears throat>
Jeszcze raz mi przypomnij, gdzie się zbiera te punkty?